Dzień dobry, witam wszystkich. W tym filmie porozmawiamy o metryce SOPR, a raczej o jej dwóch odmianach. Rozważmy te wskaźniki osobno dla grupy długoterminowych posiadaczy i krótkoterminowych posiadaczy bitcoinów. Do analizy użyjemy jednego ogólnego okresu 90 dni. Przypomnę, że głównym zadaniem SOPR jest ocena zysku lub straty monet, które poruszają się w blockchainie. Innymi słowy, metryka pozwala wiedzieć, czy monety poruszają się z zrealizowanym zyskiem czy stratą. Najważniejszą rzeczą do zrozumienia jest to, że ta metryka wykorzystuje w swoich obliczeniach tylko monety, które nie poruszały się przez ponad 155 dni. Innymi słowy, wskaźnik ten koncentruje się wyłącznie na zachowaniu grupy inwestorów długoterminowych. Jak widać, sam wykres jest bardzo płaski, ponieważ użyto 90-dniowego okresu, ale częściowo dlatego, że sama metryka usuwa większość szumu, jaki ma grupa krótkoterminowych posiadaczy bitcoinów. Na początek warto powiedzieć, że pomimo faktu, że cena bitcoina od 2 miesięcy porusza się w kierunku spadkowym, wskaźnik nadal rośnie. To nie jest anomalia, to jest norma, ponieważ ten wykres wykorzystuje szerszy zakres analizy wynoszący 90 dni, kiedy wskaźnik osiąga szczyty, a cena spada w różnych momentach. Według statystyk cena minimalna ustalana jest wcześniej i po krótkim czasie wskaźnik osiąga swoje maksimum, po czym zaczyna poruszać się w kierunku spadkowym. Zwracam uwagę na dynamikę wskaźnika teraz i dynamikę wskaźnika w 2019 roku. W 2019 roku, w przededniu końca średniookresowego trendu, wskaźnik ten zatrzymał swój agresywny wzrost, zastępując go bardziej umiarkowanym, ale z wyraźnym osłabieniem. Po zmianie impetu w metryce wzrost wskaźnika utrzymywał się w ramach czasowych przez 50 dni, po czym wskaźnik osiągnął szczyt i zaczął spadać w ramach ruchu korekcyjnego bitcoina. W tej chwili obserwujemy ten sam wzorzec zachowania wskaźnika, począwszy od 16 maja 2023 roku. Dynamika wskaźnika uległa zmianie i przybrała taką samą formę jak w poprzednim cyklu. Uważam, że z dużym prawdopodobieństwem wskaźnik będzie rósł jeszcze przez najbliższe od 20 do 30 dni, po czym odwróci się i skieruje swój ruch w dół.
Na dzień 13 czerwca 2023 roku indeks wynosi 1,90, a cena bitcoina wynosi 25 897 dolarów. Przejdźmy do następnego slajdu. W przeciwieństwie do poprzedniej wersji SOPR, wskaźnik ten wykorzystuje do obliczeń bitcoiny starsze niż 155 dni, co pozwala ocenić zachowanie grupy posiadaczy krótkoterminowych. Sama metryka jest bardziej impulsywna i hałaśliwa, co jest konsekwencją ciągłych transakcji grupy. Warto również zauważyć, że w tej metryce maksymalne wartości, przy których znajdował się wskaźnik, to 1,86, podczas gdy w metryce poprzedniego slajdu wskaźnik osiągnął równa się 16,629. Jest to bezpośrednio związane z faktem, że cena, po której członkowie tej grupy sprzedają monety, nigdy nie jest znacząco wyższa od ceny, po której monety kupili. Jednak ceny, po których ta grupa posiadaczy sprzedaje swoje bitcoiny, są znacznie wyższe niż te, po których je kupowali, co wskazuje, że monety starsze niż 155 dni były sprzedawane z ogromnym zyskiem. Na slajdzie metryk wyraźnie widać, jak wskaźnik zaczął spadać od momentu, gdy cena bitcoina osiągnęła swoje maksimum. Jesień trwa do dziś. Skupiam się na tym, jak zachowuje się wskaźnik, gdy cena bitcoina próbuje się odbudować. Wskaźnik ten bardzo słabo reaguje na wszelkie wzrosty ceny bitcoina i będzie dalej spadał. Maksimum wskaźnika w ramach trendu średniookresowego zostało ustalone 14 kwietnia 2023 roku na poziomie około 1,15 przy cenie 30 i 476 tysięcznych dolara za bitcoina. Na tej podstawie następuje trend spadkowy wskaźnika. Na dzień 13 czerwca 2023 roku indeks wynosi 1,5, a cena bitcoina wynosi 25 897 dolara. Oznacza to, że wskaźnik spadł o minus 0,10 od maksimum do wartości, w których jest teraz. Spójrz także, gdzie wskaźnik znajduje się teraz w stosunku do najniższego poziomu wskaźnika, który został ustalony podczas korekty BTC na poziomie 20 tysięcy w ramach średnioterminowego trendu wzrostowego.
Minimalny poziom korekty został ustalony 12 marca 2023 roku na poziomie 1,52 816 milionowych przy cenie BTC 22 i 123 tysięczne dolara. Rozumiemy więc, że wskaźnik spadł już poniżej marcowego minimum, będąc powyżej ceny bitcoina o 3700 dolarów. Ponieważ średnia z ostatnich 90 dni jest już tak niska, sugeruje to jedynie, że nawet przy wyższych cenach bitcoinów możliwy do zrealizowania zysk z monet posiadanych przez posiadaczy krótkoterminowych jest coraz mniejszy, co z pewnością wskazuje na słabość trendu. Wynik. Podsumowując wszystkie dane dotyczące obu wskaźników, dochodzę do wniosku, że nie ma potencjału wzrostowego w średnim terminie. Obserwowana obecnie słabsza dynamika metryki wskazuje na spowolnienie tempa wzrostu zrealizowanych zysków, z jakim poruszają się monety dużych posiadaczy, co jest typowym zachowaniem metryki w przededniu zmiany trendu. Dane pokazują, że posiadacze krótkoterminowi tracą coraz więcej zrealizowanych zysków z każdej monety, którą przekazują każdego dnia. Wskaźnik spadł poniżej marcowego minimum wskaźnika, co jest negatywnym sygnałem dla każdego scenariusza trendu wzrostowego bitcoina. Co więcej, każdego dnia otrzymujemy coraz więcej potwierdzeń na korzyść naszego planu handlowego polegającego na obniżeniu ceny bitcoina w przedziale od 20 tysięcy do 18 500 dolarów za pośrednictwem bloku dystrybucyjnego, w którym cena jest teraz. Najprawdopodobniej nie będzie to szybkie, a poziom 24 300 dolarów pozostanie dnem bloku przez długi czas.